Dzień dobry. Jesteśmy na chwilę przed kolejną naszą imprezą Zwyczaj kiszenia kapusty. Dzisiaj e, robimy to na zakończenie projektu e, pod tytułem Ze skrzyni mojej babci. Był to projekt, grant pisany do powiatu, który to współfinansował i zakupiliśmy właśnie takie piękne stroje, które dzisiaj będą po raz pierwszy prezentowane przy tym, przy tej imprezie. Troszeczkę mamy tremę, ludzi dużo, widzę i dzieci, i starsi schodzą się po schodach, już przychodzą. Za chwileczkę zaczynamy. Jest u nas tradycja,
Tradycja cała wieś ją czuje i każdej jesieni kapustę szatkuje. Zanim pod nóż pójdzie świąteczny wieprz tłusty, musi się zakończyć kiszenie kapusty. Kto ją wyhodował, nie musi kupować, bo z pola przywiezie i będzie szatkować. Zejdą się sąsiedzi chętni do pomocy i jak zaczną rano, to zakończą w nocy.
Jedynie wyszło siedem lat, już siwy on był panie rad. Oj bieda, bieda ojca mojego, oj kiedy nocował, nie wiedział kogo. Oj bieda, bieda ojca mojego, oj kiedy nocował, nie wiedział kogo.
Kapusta! Nie chce mi to przejść przez usta, raz żaliła się kapusta.
Zamiast chodzić na wycieczki, tylko kisnę na dnie beczki. Chcę powiedzieć, chcę podziwiać świat z wysoka, latać, fruwać, niczym sroka.
Podróżować do Afryki i ujeżdżać konie, byki. Pragnę śpiewać w zacnym chórze i piękniejszą być niż róże.
Z kalafiorem pływać statkiem, mieć przyjaciół pod dostatkiem. Chcę żeglować po jeziorze, wiersze pisać nie najgorzej.
Najważniejszą być wśród warzyw. O tym właśnie sobie marzę.
Niech ktoś mądry mi odpowie, co kapuście siedzi w głowie?
Może rozum, ale skąd? Biały kapuściany głąb!
Ja chciałem podziękować za to, że stowarzyszenie, jak jest Koło Gospodyń Wiejskich, nie tylko to, ale szereg innych kół gospodyń wiejskich na terenie gminy, a mamy ich jedenaście, że jedno z zadań, które jest też zadaniem samorządu gminy, w imieniu samorządu realizują, czyli kultywują, pielęgnują te tradycje i przekazują następnym pokoleniu. Na pewno wielu z nas jest obecnych na sali, co pamięta kiszenie kapusty. Ja pamiętam sam osobiście, ja tam jakieś gumowce. Było szorowanie, szorowanie nóg. Jeszcze nieraz przed szkołą, nie wiem czemu rano o szóstej trzeba było wstać i, i tą kapustę w tej beczce deptać, żeby ona zakisła.
Curuś, curuś, coś w okienko stuka, curuś, curuś, coś w okienko stuka. Ach, mamusiu moja, kotek myskę szuka, ach, mamusiu moja, kotek myskę szuka.
Pani Ela ma jeszcze taki dar przyciągania tutaj młodych osób. Także cieszę się, że znowu są z nami dziewczynki, odważyły się zarecytować piękne wiersze. Ta współpraca wielu pokoleń pokazuje, że można wiele fajnego, miłego zobaczyć i posłuchać.
Curuś, curuś, coś po sieni chodzi, curuś, curuś, coś po sieni chodzi, ach, mamusiu moja, Jaś po biały chodzi, ach, mamusiu moja, Jaś po biały chodzi.
Kapusta zakwita na żółto lub biało. Kwiatostany wyrastają na wysokość pięćdziesiąt do stu centymetrów, czyli do metra. Jest szeroko rozpowszechniona w Europie Środkowej Wschodniej. Wiele tradycyjnych potraw przyrządza się w oparciu o kapustę, na przykład bigos, gołąbki, kapusta i tak dalej, i tak dalej. Tradycyjną potrawą z kapusty w Wielkiej Brytanii jest mm, z gotowanych ziemniaków i kapusty miesza się to i to jest ich tradycyjna taka potrawa.
Mój kochany, kieruj moim losem, a żebym nie dostała chłopa z krzywym nosem, a żebym nie dostała chłopa z
Uwaga, uwaga, uwaga!
Bo chciałam bardzo podziękować Danielowi za współpracę. Bardzo skromnie tutaj taki znalazłam kubeczek. Taki chłopak, że mucha nie siada. No, nawet jakieś tu są takie nutki i, i, i chciałabym, żeby nam grał jak najdłużej. My się tutaj, jak widzisz, rwiemy do śpiewania i do innych, jakby tak nas ktoś pokierował, jakiś taki, o, złotniki są chętne, to byśmy tu jeszcze jeden zespół konkurencyjny dla Zofii Polanek może jakoś tak wspólnie wywodzili.
Gabrysia, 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 Gabrysia.
Tydzień do dwóch w ciepłym pomieszczeniu, a potem do zimnego. Coś się tu potem zmywa, jak jest kożuch biały, z tego co wyczytałam, to nie szkodzi nic. Gorzej jak jest taki różowo-brązowy, coś się w tej beczce dzieje. Jest jeszcze taka szkoła, że się bierze takiego drąga i się ją odpowietrza, tak? Dobrze mówię?
Żeby gorycz wyszła.
No właśnie, tak, tak się e, za czternaście dni.
Tak zawsze nam babcie mówiły, że się przebija do samego dna.
No właśnie. I bardzo dziękuję za współpracę. Po prostu to pisanie wspólne projektów, no to jest fajne, tylko że biedny ciągle, e, ja odbieram telefony, Daniel poprawia, a on lata za podpisami i na pocztę. I tak jakoś w trójkę jakoś to się kręci. E, dziękuję bardzo, e, życzę wszystkiego dobrego, taka beczka śmiechu i wesela dla Ciebie na dalszą współpracę. Dziękuję bardzo. Łapiemy oddech, właśnie jesteśmy już po naszej uroczystości. Udała się, mam nadzieję, dzięki pomocy tutaj paniom. Jak myślicie, udało się?
Udało się.
Udało się. Wszyscy się jeszcze częstują naszym przygotowanym bigosem. Tam jeszcze się częstują w sali. My musimy chwileczkę odpocząć, pocieszyć się naszymi pięknymi nowymi strojami. Podziękować tutaj ja chcę wszystkim paniom, wójtowi. Inne dziękowania były w trakcie. No i co, drogie koleżanki, do następnej imprezy, myślę. Dziękuję bardzo.